Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy telefon VIVO X300 posiada diodę powiadomień. Odpowiedź brzmi niestety nie, lub też stety, ale telefon nie posiada żadnej diody powiadomień. Ani na ekranie naszego telefonu, ani na jego ramkach, czy też z tyłu telefonu. Nigdzie nie znajdziemy diody powiadomień, która sygnalizowałaby to, że mamy na telefonie jakieś nowe powiadomienie, które właśnie otrzymaliśmy. Nasz telefon przeważnie się włączy i pokaże powiadomienie na ekranie blokady, jeżeli mamy taką opcję włączoną. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!